W dzisiejszym odcinku kto zrobi lepszą metamorfozę wygrywa!
Wygrywa 500 zł!
Lecimy na zakupy! Chcę się przebrać za Karynę.
Ja trochę polecę w taki haniulowy styl. Haniulowo Billie Eilishowy, że tak powiem.
Ja robię drag queen.
Ja robię taką kawaii girl. Taką. No ja mam sobie na paznokcie, ale no nie myślę, że przykleimy, żeby były takie bardziej jaskrawe. Ale ten podkład jest na razie najbardziej. No, to jest to. W ogóle coś, co mi się kojarzy z tamtymi czasami, kiedy dużo osób jednak robiło taki makijaż, to były to takie musy się nakładało zamiast podkładu. Pamiętacie te czasy? No i ogólnie to też ma podobną konsystencję.
Stwierdziłam, że wezmę takie, że wezmę bardziej czarne niż niebieskie. I bardzo się mocno zastanawiam nad rozmiarem, czy chcę takie, które mi się przydadzą w przyszłości. Wtedy bym uderzyła o to. Dobra, wezmę rozmiar większy po to, żeby były mega luźniejsze.
Dobra, myślę, że te rzęsy będą git. Dobra, wezmę sobie jeszcze ten może.
Kiedy idziesz z babą na zakupy i tak, ja nic nie potrzebuję, tak, no dobra, dawaj ten korektor.
Nie narzekaj. Wezmę dwa.
Dobrze, bo jak coś, to ja też będę potrzebować.
Patrz!
Takie?
To dla ciebie jest. Ale ja w ogóle też je sobie biorę.
Idealne, no. Super, jak będziemy się szykować u Hani w pokoju, bo ona ma trochę takie ubrania, że jakby mi coś zabrakło, to Hania ma trochę takie w takim stylu japońskim.
Tak, no.
Bronzer wezmę tańszy jakiś. O, taki właśnie. To o to chodzi. Żeby był, o właśnie, żeby była jak najbardziej taka, wiecie, sunkissed. I oczywiście potrzebujemy czarną kredkę. Konturówka do oczu, super. I to będzie nasza konturówka do brwi oraz do pieprzyków.
Widzę, że ta jest taka.
Ja, to jest metro.
Metro Boomin?
No.
O, lubię. No i się bierze koszulkę Metro Boomina.
Metro, metro, no.
Wezmę też sobie eseczkę Gorillaz. Wolę chyba właśnie zostać w takim prostym stylu, gdzie chowa się trochę te kobiece kształty. O, ale paseczek jakiś. O, ten z gwiazdkami. Bierzemy go. Dobra, wydaje mi się, że to tyle. Słuchajcie, mam w domu jakąś opaskę na głowę, mamy perukę, wszystko cacuś, glancuś i widzimy się później.
A,
Rozumiesz, bubble tea.
bo to z Azji, no.
O, no, rozumiesz, czaisz. To jest super chyba, co?
Nie wiem.
Czy lepiej by był plecak miś?
No plecak miś, no.
Plecak to akurat mega pasuje, jakby już mnie nie interesuje wasze zdanie.
O, dzień dobry.
Dzień dobry. Ej, dobra, mówimy sobie, co robimy?
Tak, tak, no.
Ja robię drag queen.
Ja robię kawaii girl.
A ja jestem Karyną.
To dużo nie musisz robić. <laughs> Ej, Świeży na pewno powie, o, to nawet łopaty już miałaś.
Zainspirowałam się tobą, Hani.
Na pewno.
Nie, właśnie ja będę dokładać, właśnie po to tutaj przyszłam, tak.
Jeszcze dokładasz?
Najciemniejsze jakie są, tak.
Te są mega ciemne, patrz, te wyglądają potężnie.
Ej, to ciekawe, to wszystkie trzy robimy co innego, ciekawe co Fausti.
Co Fausti? Nie mówię, co robi?
Mówi, robiła raperkę, robi raperkę.
O, fajnie, to fajnie.
O, to nie wiem, jak wygląda raperka, ale git. Może Young Leosia.
Miałam to powiedzieć, no.
Ja wiem, że ja mam same tutaj zrobione długie rzęsy, ale te będą jeszcze dłuższe.
Julita, czy ty po prostu dotykasz wszystko, co różowe? Ale to pasuje, przecież to jest to. To Huggy Wuggy jest.
Niech podniesie rękę ten, kto jest Huggy Wuggy.
Raise your hand if you want buffalo chicken wings.
Dobra, trzeba...
Dla Kurunia, bo jest królem. King.
A dla mnie Queen powinna być. Queen and King. To najlepsze, nie?
Wygląda, jakby cierpiał.
No co, no nie będę kłamać, no.
Cierpię, że to ja będę jak się przebiorę i będę musiała się tak zaprezentować. To naprawdę będzie cierpienie. Yes!
Boże.
To jest coś, kochani, co potrzebujemy zdecydowanie, bo z tego będzie nam wychodzić spod spodu biustonosz. Powinnam się zmieścić. Dobra. Nawet jak będzie za małe, to przynajmniej doda to trochę do looku. Gwóźdź programu kolejny, czyli biustonosz, który nam będzie spod spodu wychodził. To jest bardziej to jest jeszcze bardziej pstrokate. Nie no, to może być to. Okej, git, git. Chyba że znajdziemy coś jeszcze lepszego. O, i mamy leginsy, o nich tutaj mowa. Super. Mamy to. Cały outfit.
Ale tu są uszka, patrz, dla ciebie.
Czaisz.
Korony. Korona to dla mnie. Korona na głowie. Koronka w sukience. W końcu jestem drag queen. Oż kurde, mam czerwoną perukę długą. To jest Wiktoria Bochnak.
Czerwona? Ej, a może ja takie Hania, takie kucyczki z takimi...
No też spoko. Tylko żebyś nie wyglądała jak dziecko. Na tą czerwoną.
Chyba trochę cię poniosło. Nie wiem, co z tym.
No ja też właśnie.
Ja biorę to, to jest super. To jest trop, no. Dwa kucyki takie długie.
A to ja biorę te klejnoty. Chyba są najdroższe. Bransoletę też trzeba. <clears throat> Diamentową. Dobra, biorę Emeduel Pakę. Dobra, biorę to.
Super! Takie spinki, że taki słodziak tutaj, o, przypięty.
A ja biorę Two Diamonds Rings.
O.
Czemu nie?
Ogólnie to jest jakby, to jest to po prostu. Jeszcze, że jednak ja to robię, a nie ty, bo to naprawdę nie jest łatwe mentalnie.
No. Dobra, git, no musimy dać radę, tak? Pewnie z tyłu opakowania będzie napisane, do czego to jest pędzelek. Nie, z tyłu opakowania jest napisane narzędzie kosmetyczne.
Kochani, ja z moim bubble tea i z Hanią jedziemy do domu szykować się i to będzie najlepsza część.
Z moją drag queen.
Słuchajcie, jesteśmy u mnie w mieszkaniu i zaczynamy się ogarniać. Ja muszę zacząć od makijażu. O Jezu, jaki masz ciemny podkład. To jest solidny staniczek czerwony. Ja generalnie wiem, kim Wika będzie i uważam, że jest szansa, że ona wygra. Niby taki basic.
Niby bej, popatrz, ile ja mam zakupów w ogóle, to jest wszystko.
Zawsze byłam jednej rzeczy ciekawa. Czy widać, kurde, nasz pokój?
Widać tutaj, no. Widać normalnie biureczko, wszystko.
To jest lusterko. Myślisz, że Bartek podglądał mnie i świeżego? Jak sobie grzecznie śpimy?
Patrz, patrz, jest całe łóżko wolne. Jest całe łóżko wolne. Nie, no jakby git. Ogólnie witamy was na naszym backstage'u. Rozłożyłyśmy się tutaj, jakbyśmy normalnie miał robić charakteryzację, bo tak właśnie jest. Jest też moje bubble tea.
Gwóźdź programu, zaczynamy. Nie oszczędzamy.
No dobra, ja chcę to zobaczyć generalnie. Co ty sobie zrobiłaś? Co ty tu masz taką dziurkę? Aha, dobra.
Na brwi?
Nie, tu miałaś przed chwilą taką dziurkę śmieszną. Ty, no ładnie się wpasowuje w twarz w miarę ten podkład.
Nie! O!
Dobra, po prostu jest ciemno.
To światło! Ej, God, ej, ta znowu lepiej. To jest w zależności od światła. Muszę upewnić się, żeby było światło kijowe.
Dobra, ja z kolei idę się malować, to tak mega jasno.
Tak. A ja wiem już, kim będzie Hania i wiem, kim będzie Julitka. Chcesz wiedzieć?
No.
Julitka będzie kawaii, czyli coś, co ty też chciałaś.
O, no.
A Hania jest drag queen.
O, też ciekawe.
No.
To wychodzi na to, że będę miała najgorszą metamorfozę.
Kochani, ja zaczynam tworzyć bazę pod swój makijaż, czyli chowam swoje brwi. Nie będzie to ciężkie, no bo już jak widzicie mam rozjaśnione. Ja pierdzielę, wyglądam, jakbym sobie zgoliła brwi i mi zaczynają odrastać po prostu. Przyklejamy teraz palcami. Widziałam, że właśnie drag queen bardzo często stosują takie po prostu kleje jak do papieru i że nakładają ten klej tak bardzo obficie na brwi i potem to przypudrowują, nakładają korektory, dużo warstw korektora, więc Chyba już sobie w takim razie przypudruję.
To musi być na ust. Jezus, tak! Jak wyglądam?
Wyglądasz tragicznie, Wika.
No. Cieszę się, dziękuję za ten komplement. Kupiłam w ogóle otwarty bronzer, użyty. To jest coś w ogóle, czego ja bardzo nie lubię, jak się dzieje, czyli wiecie, no wzięłam bronzer, który ten, no i jest otwarty i co, mam go użyć? W międzyczasie, kochani, lecimy z brwiami. Co, ładna jestem? Co? Fausti nie posiada takiego czegoś jak bronzer ciepły. I właśnie przez to muszę ten użyć. Dobra.
O Jezus, jak ty wyglądasz, Wika.
O co ci chodzi, Faustynko?
Wyglądasz tak, jak właśnie malują się te babeczki pokroju 50-60 lat mieszkające na Pradze.
<laughs> Jaki w ogóle opis?
Jak to uratować? Jak to uratować?
Nie wiem, zdejmij na pewno ten sweterek obleśny.
Ten sweterek? No ale co na górę, co na górę?
A zwiąż tą po prostu koszulę tak.
Ogólnie spódnica to.
No już lepiej ogólnie teraz jest i zwiąż tą koszulę na taką tutaj ten.
To jest kawaii? No gdzie? W mojej głowie wyglądało całkiem inaczej. Co to jest?
No mów no.
No i co? I powiem tak, o, zgadnij kim jestem, jaki to styl. A oni tak, animator?
Animator.
Co jest nie tak?
Ale słuchaj, ale właśnie według mnie twoja twarz i fryzura jest nie tak.
To prawda, to prawda.
No, serio.
Idę jeszcze się zobaczyć.
Outfit work.
Mam uczulenie, mam...
Słyszeliście to? Mam uczulenie na słabe stylówki.
No i oczywiście, mimo że ja mam doklejone rzęsy, to nie może zabraknąć wielkich rzęs. Jak to mówi świeży? Łopaty. Ja nadal widzę siebie.
No bo masz oczy charakter.
W jakimś innym uniwersum ja mogłabym tak wyglądać.
Że nas tak ciśnie o rzęsy, że myślę, że dla niego właśnie w taki sposób wyglądamy na co dzień, nie?
Jest już ten dodatek i on mega ratuje. O Jezu. Ogólnie nie zawsze freestyle dobrze wychodzi. Czasem warto mieć coś zaplanowane i właśnie to jest ten przykład.
No na pewno bez dzwoneczka, no zdejmuj ten dzwonek.
Serio? Ale mi się nawet podoba ten dzwoneczek.
Naprawdę, no zostaw, super.
Kici, kici, tu kocica.
Tak.
Ja chyba po prostu wyjdę i powiem, że słuchajcie, nie biorę udziału.
Wyglądam jak chłopak, bardzo źle się czuję. Jakby wiem, że to nie jest duża zmiana, ale to wprowadza mnie w wyjście z mojej strefy komfortu. To jest po prostu zmiana stylu, a nie taka... Nie no, jak peruczkę założysz, to będzie coś glanc już, to cyc wystawiony, naprawdę. Ocena się należy, solidna. Zabiera mi to całą moją kobiecość.
No nie jest to twój najlepszy outfit, ale mój też nie.
Podzielę się z tą wygraną. Dam ci 50 zł, jeżeli wygram. Ta góra jest kawaii.
No.
Oh my god, ale kawaii, serio. Wiedziałam, że Hania ma taki styl.
Ja nawet nie wiedziałam, że mam taki styl.
Patrz, i normalnie ten dół do tego. Oh my god.
No. Fifi, chcesz zobaczyć mój outfit? Chodź.
Matko boska.
Ogólnie lecimy po swoje dzisiaj, no nie?
Idę po swoje jak nikt.
Zmieniam na sny,
Nie chciałam być jak każdy,
dlatego patrzę w gwiazdy, żadne latanie nie...
Nie zrobiłam nawet pół szpagatu.
Ej, ogólnie wygląda, jakbyś zrobiła pełny szpagat, jakbyś upadła na cały szpagat.
No.
Ej, no tak będę miała tą spódnicę na sobie, to w ogóle będzie wyglądało, jakbym zrobiła szpagat.
A, czyli ty robisz przedstawienie?
Ta, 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 ta.
Nie, jakby te włosy zmieniły wszystko.
Tak? Wyglądasz tragicznie.
Co powiedziałaś?
Piękna jesteś, piękna, jest!
Mój psycholog nie uwierzy.
Trzymaj, rozciągamy koszulkę. Tylko żeby nie porwać, nie?
Chyba odbiły się tam moje palce.
A to się odbiło?
Moje palce.
Nie. Patrz, jak ja zaczynam chodzić, jak
Ale ja też od razu mam inny głos.
Ej, dobra, ja idę perukę zakładać.
Słuchaj, bo ja tutaj do Przemka teraz dzwonię.
Jakie paskudztwo! Wika, jakbyś zaglądała, to powiem ci, że mega ciężko, nie?
Mówisz, że love is not love? Chodzi ci tylko o mój wygląd? Wyłączam się. Nara.
Ale teraz ty
Ej, taka poza do lustra. Let me take a selfie. Kurde, żeby mi się to nie spodobało. Jezus!
Jak to usuń lepiej.
Masakra to jest! Patrzcie, co napisał Przemek na grupie rodzinnej. Mamo, Wika mi się już nie podoba, co zrobić i jak z nią porozmawiać? I wysłał moje zdjęcie.
Mami synek!
Oh my god, serio? To jest koniec. A skąd ty to masz?
Kiedyś Nina mi kupiła do Afryki i nie wzięłam jej ze sobą.
Co tam? Powtórko? Ja to chyba czuję, wiesz? <laughs> Ja się wczułam, to jest za bardzo.
Nie jest to mój styl, ale rozumiem, jak ktoś się tak maluje na co dzień. Co się hachasz, habeciaro?
Nie, nie ze mną tak, dziewczynko. Zabraknie ci za chwilę języka w buzi.
Ale żeś dała proroctwo.
Zarąbisty TikTok!
Ja chyba naprawdę za bardzo to czuję dzisiaj.
O, widzę drag queen.
Jest.
Wika, ty z Anglii?
O Boże.
Powiem tak, jakby bardzo niekomfortowo się czuję w tym ubraniu. Generalnie jakby szacun Hania za to, że możesz chodzić tak na co dzień ubrana.
Bo to dużo zmieniło akurat. No, Julita, zarąbiście. Mega cute.
Dobra, mam jeszcze dużo rzeczy, więc jakby nie boję się już teraz.
Mówiłam, że zaczyna się od kurde charakteryzacji.
To mega mocno, bo ja nigdy nie widziałam Julity w takim wydaniu.
Nie mogę sobie tylko.
Ej, ale ja myślę, że Kuroń się ucieszy.
Czekaj, czekaj, bo ja dzwoniłam do Przemka, to trzeba dzwonić do Kurego. A co to masz za włosy nowe?
Dzwonisz, żeby się umówić na randkę, czy żeby mi
Pobić cię chcę. Za twoje zachowanie, chłopczyku.
Słuchaj, kupię ci Karl Lagerfelda i będzie spokój.
Nie ma problemu, jednak cię nie pobiję, a tutaj twoja dziunia.
O dupę. O, ej, ale powiem szczerze, no.
Mówiłam! Julita, dawaj swój pokaz!
A zrobisz na U? <laughs> Fajnie.
Oh my god!
Slay, co?
No.
I teraz strój, to jest najlepsze.
Wiktoria Bochnak, are you okay? Jaka queen! Ale szczerze, wyglądasz totalnie jak drag. Albo jak...
Kochani, ostatnie szlify i idziemy do sceny.
Jadą, świry, jadą!
Podobno dziewczyny są już gotowe, więc czas na ocenianie. Zapraszamy pierwszą osobę! Dobra, pięknie. Pięknie wyglądasz, Fausti.
Co ty gadasz, że się bym się tak nie ubrała?
No pięknie wyglądasz, szczególnie te usta mi się podobają. Jaki to jest kolor w ogóle?
To jest zielony?
Morski.
Ale fajnego warkocza sobie takiego fajnego, zalotnego zaplotła.
No
No wyglądasz po prostu jak dziewczyna, która idzie na festiwal hip-hopowy, taki fajny.
Troszkę patusiara, ale tylko troszkę.
Troszkę, troszkę.
Troszkę tak, minimalnie.
Oceniam metamorfozę i oceniam ją na 7,5. Dobra, ja daję 8.
Dobra.
Udar mam lekki, ja się osmarkałam.
Moja ocena to 7. Gratulacje. Poprosimy następną osobę, a pani już dziękujemy.
Świeżynka, co oni z tobą zrobili, co? Łysy byłeś, prawdziwy mężczyzna, wracaj do domu. Zostawiłeś mnie z dzieckiem, zostawiłeś mnie z matką. Wracaj do domu i gul te włoski babskie.
Ej, mocne to jest.
Mocne, brytolka taka.
Mega.
Widać korzenie, skąd przyjechała.
Patrz, jakie ma usta.
Bardzo mi się podoba ta metamorfoza, naprawdę.
A mogę tylko wam coś jeszcze pokazać?
Podoba mi się też tutaj dodatek w postaci muzycznej piosenki.
Dawno nie widziałam Wiktorki w ogóle tak odpalonej tańcowo.
Tak, powiem tak, no Sebuś naprawdę mi się ciężko zakochał. Stara, wyglądasz przynajmniej z 10 lat starsza.
Byłam na twoim koncercie, dobry typy.
Stereotypy, typy, typy.
Lepiej daj dobrą ocenkę. Ona źle się to dla ciebie skończy, kochanie.
No.
Ja daję 9,5.
Ej, jakie ma łopaty w ogóle! Nie wiem, czy ona tutaj trzech nie nałożyła naraz. Mocne, mocne.
To żeby ci troszeczkę w te gorące dni powiać.
Ej, boję się. Dziewiątka się należy.
Tak.
Zastanawiam się nad dziesiątką, ale może być coś jeszcze mocniejszego, więc daję dziewiątkę. Dobra robota, dobra robota.
Dzięki. Seba będzie dumny.
Gratulacje, super metamorfoza. Naprawdę. O, dziękuję bardzo. Proszę, to dla ciebie. A zrób ubu.
Nie patrz tak na mnie, proszę cię. Jezus, wow, nie no. Gratulacje, to jest naprawdę super. Piękny makijaż, sama malowałaś?
Piękne. A ile masz latek, dziewczynko?
25, kurwa.
Zacznij znowu.
Ja nie wiem, od czego zacząć, Bartek, wiesz? To nie jest takie... Ja wiem.
Bardziej jak Ariana Grande wygląda, bo ogólnie Julita jest podobna do Ariany i przez tą fryzurę i tą grzywkę i bardziej jest podobna.
Tak, no. Strasznie cringe'owo słodka jesteś.
Tak, ogólnie podoba mi się ta metamorfoza. Jest rzeczywiście troszkę bardziej rozpoznawalna niż do Wiki, więc daję 8.
Ja daję 8 również.
Patrzcie w ogóle na ten wisiorek.
Ja pierdzielę. Gratulacje, Julita.
8, 8, Julika, śliczna, jesteś słodziutka bardzo.
Tak, gratulacje, siadaj. Co przecież 8 to jest dużo!
Ej no, przecież nawet Faustyna 8!
Usiądź, babo.
Ładna.
Ciekawe, jak będzie z Hanią. Poprosimy Hanię. Ja.
Ej.
Czy to jest drag queen?
Możesz mi mówić mamo.
Wow. A powinnaś troszkę grubszym głosem mówić ogólnie.
Możesz mi mówić mamo.
O, tak jest.
No, mocna.
Ej, mocna to jest metamorfoza.
Mocna stylizacja.
Fajnie.
Mocna stylizacja.
Gdzie dzisiaj tańczysz? W którym klubie, kochanieńka?
Razem ze mną. Tam, gdzie ty.
Bardzo mi się podoba pomysł.
Oryginalny pomysł.
Oryginalny.
Tak, tak.
Ona chyba powinna wrócić na Netflixa, a nie na YouTube'a.
Oryginalny pomysł?
Jesteś nie do poznania ogólnie.
No jest,
Jesteś, nie widać twojej twarzy.
Patrzę na siebie w lustrze i nie mam pojęcia, na kogo patrzę.
widać to.
Nie wyglądasz jak Hania, totalnie. Ja daję 9. To jest moja ocena ostateczna, bardzo mi się podoba. I rzeczywiście jest to duża metamorfoza.
Mi się nie podoba, ale ja nie lubię ogólnie.
Bo to świeżynka jest.
Ja nie lubię takich dziwnych wydziwień, ale rzeczywiście metamorfoza jest tu bardzo duża, bo rzeczywiście wygląda kompletnie inaczej, więc moja ocena to 9.
Wika, zasługujesz na to totalnie.
Zrób tak. Koniec! Gratulacje, Wika wygrywa 500 złotych!